Cześć! Witam Was w kolejny niedzielny wieczór. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o nowej ustawie tytoniowej, która weszła w życie 8 września tego roku. Mianowicie została ona zainicjowana przez Komisję Europejską już 2 lata wcześniej, w 2014 roku. Jakie niesie ze sobą konsekwencje, problemy, potencjalne zagrożenia i gdzie w tym wszystkim jest spisek? Tego dowiecie się z tego odcinka. Zapraszam. Przepisami prawa ogólnie jest tak, że najczęściej w ogóle o nich nie wiemy, nie widzimy ich, na co dzień nas nie dotykają, one gdzieś sobie tam są w równoległym świecie. Natomiast jak już się dowiemy, że są, to często uderzają w nas siłą obucha w głowę. Nic dziwnego, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie przepisy nas otaczają. Otóż jest ich po prostu tak wiele, że nie jesteśmy w stanie być na bieżąco. Wystarczy przywołać ten wykres. Jak widzicie, Polska jest prawdziwym potentatem w produkcji przepisów prawa. Moglibyśmy je eksportować na połowę Europy. Niestety, wszystkie zostają u nas i uciskają obywateli. Jeżeli przedsiębiorca chciałby być na bieżąco ze wszystkimi zmianami w przepisach prawa, musiałby poświęcić 4 godziny i 15 minut z każdego dnia roboczego na przyswajanie nowych przepisów. Oczywiście ten czas zajęłoby mu jedynie ich przeczytanie. Zrozumienie ich to zgoła odmienna sprawa. Trudny żargon prawniczy, odwołania wewnętrzne do innych aktów sprawiają, że zajęłoby mu to o wiele, wiele więcej. Większe firmy stać na to, by wynająć całe sztaby ludzi, które będą się tym zajmować. W naszej gospodarce dominują jednak małe i średnie przedsiębiorstwa, które mogą mieć już z tym problem. Skąd taki długi wstęp, skąd cała ta otoczka? Otóż pomysł na ten odcinek narodził się w mojej głowie, gdy zadzwonił do mnie przyjaciel z takim oto problemem. Halo?
Halo? Ej, stary, dlaczego nie mogę kupić mojego ulubionego tytoniu do fajki?
Otóż stało się to dla twojego dobra. No bo o co innego może chodzić państwu, gdy czegoś nam zakazuje? Przecież tylko i wyłącznie o nasze dobro. Przechodząc jednak do meritum, czego właściwie zakazała ta ustawa i jakie zmiany wprowadziła? Po pierwsze, co bardzo istotne, całkowicie zrównała sytuację prawną e-papierosów i papierosów klasycznych. Od tego momentu wszelkie zakazy, obciążenia, nakazy, które wiązały się z rynkiem papierosów, wiążą się też z e-papierosami. Między innymi zakaz reklamy. Ustawa ta zakazała całkowicie sprzedaży na odległość, również przez internet i również z zagranicy, wszelkich wyrobów tytoniowych i e-papierosów, części do nich, likwidów. Co to oznacza? W praktyce ludzie będą musieli znaleźć inne źródło, w którym będą się zaopatrywać, bowiem szacuje się, że aż do 25% rynku e-papierosów to byli ludzie, którzy bezpośrednio zamawiali e-papierosy z Chin przez internet. Wynikało to oczywiście z bardzo korzystnej ceny. Co jeszcze? Po pierwsze, maksymalna objętość likwidu. Po drugie, jednolity system uzupełniania likwidu. Po trzecie, jednolite zamknięcie, które miałoby chronić przed użyciem i otwarciem przez dzieci. Tego typu regulacji jest mnóstwo.
Ogólnie mają one za zadanie ujednolicić rynek e-papierosowy. Oczywiście podmiotów, które je sprzedają, jest sporo, jednak znaczna większość z nich to podmioty małe. Jest jednak jeden wyjątek i wydaje mi się, że to jest meritum całej kwestii. Dodatkowo punkty sprzedaży mają zbierać informacje o wszelkich niepożądanych działaniach produktu i przekazywać je administracji. Za złamanie jednej z wielu z tych rygorystycznych zasad grożą bardzo wysokie kary finansowe, aż do 200 tysięcy złotych i oczywiście kara pozbawienia wolności w gratisie. Kolejna regulacja, ta z kolei może mocno uderzyć w polski rynek, to zakaz sprzedaży papierosów aromatyzowanych, których jesteśmy największym producentem w skali całej Europy. Rzekomo wykazano ich większą szkodliwość dla zdrowia. Ale czy to nie ludzie sami powinni interesować się tym, co szkodzi ich zdrowiu? Co ciekawe, polski rynek e-papierosów jest trzeci największy na świecie i liczy sobie już pół miliarda złotych rocznie. Są ogromne pieniądze. Nic więc dziwnego, że wyczuwam tutaj działanie pewnego lobby. Wydawałoby się, że ta ustawa bardzo szkodzi rynkowi papierosów. Nic bardziej mylnego. Jeżeli odejmiemy od tortu część, którą zgarniały wysyłki bezpośrednio z zagranicy, jest jedna firma, która już wcześniej miała 70% udziału w rynku, a obecnie ma ponad 90%, bo całkowicie zdominowała rynek stacjonarny. Mianowicie Chic. Czy można jednak osądzać polską firmę o tak potężne wpływy, by była w stanie lobbować za korzystną dla siebie ustawą, która utwierdza jej monopol? Okazuje się jednak, że za tą firmą stoi znacznie większa, która ją przejęła, i mianowicie jeden z największych na świecie koncernów tytoniowych, British American Tobacco. Za nieznaną opinii publicznej sumę wykupili oni polski Chic i obecnie kontrolują praktycznie cały nasz rynek. Dlaczego bardzo korzystna jest dla nich ta ustawa? Otóż przy tych restrykcyjnych przepisach, wysokich karach, zakazie reklamy, przy tak dobrej pozycji startowej na rynku bardzo łatwo będzie im przekuć to w monopol, który państwo tą ustawą będzie popierać. Ogólnie koncerny tytoniowe słyną z tego, że są bardzo silnymi lobbystami. Kiedy w Stanach Zjednoczonych było głosowanie nad tym, czy dany stan chce zalegalizować marihuanę, czy dalej utrzymać zakaz, koncerny tytoniowe łożyły bardzo duże pieniądze za zakazem. Dlaczego? Ponieważ byłaby to konkurencja. Konkurencyjna rzecz do palenia w stosunku do papierosów. Nic więc dziwnego, że tak bardzo zależy im na rynku e-papierosowym. Podsumowując, zmiany te z pewnością uderzą w szarego człowieka, który lubi zażywać tabakę, palić fajkę czy skręcać samodzielnie w domu papierosy. Prawdopodobnie umocni to również sytuację pięciu największych koncernów tytoniowych, które kontrolują niemal cały rynek, aż 98%.
Niepokojące jest również to, że zdaje się, że państwu polskiemu zależy na tym, by w branży e-papierosów monopol miała jedna firma. To jest bardzo niepokojące. Może z tego wyniknąć szereg niekorzystnych konsekwencji dla użytkowników. Moje wnioski to tylko spekulacje. Warto się jednak nad tym pochylić, zbadać sytuację za rok, za dwa, zobaczyć, jak będzie wyglądał ten rynek, co się zmieni. Czy miałem rację? Mam nadzieję, że się mylę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego, że macie garść cennych informacji, z którymi ruszycie dalej. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w kolejną niedzielę. Cześć!